Pewnego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Zgromadziły się wokół Niego tak wielkie tłumy, że musiał wsiąść do łodzi, podczas gdy cały lud pozostał na brzegu. I wiele im mówił w przypowieściach. Powiedział, oto siewca wyszedł siać. A gdy siał, niektóre ziarna padły koło drogi. Przyleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt kamienisty, gdzie było mało ziemi i szybko wzeszły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy pokazało się słońce, przypaliło je i uschły, bo nie zapuściły korzeni. Inne padły między ciernie, a ciernie wyrosły i przygłuszyły je. Jeszcze inne padły na glebę urodzajną i wydały plon. Jedno stokrotne, inne sześćdziesięciokrotne, a jeszcze inne trzydziestokrotne. Kto ma uszy, niech słucha. Wtedy uczniowie podeszli do niego i zapytali: Dlaczego mówisz do nich w przypowieściach? A on odpowiedział: To wam dane jest poznać tajemnicę królestwa niebieskiego, ani tamtym, bo temu, kto ma, będzie dodane i będzie miał w nadmiarze, bo temu, kto ma, będzie dodane i będzie miał w nadmiarze, a temu, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. Dlatego mówię do nich w przypowieściach, gdyż patrzą, a nie widzą, słuchają, a nie słyszą i niczego nie rozumieją. Tak spełnia się na nich proroctwo Izajasza. Będziecie przysłuchiwać się, ale nic nie zrozumiecie. Będziecie się wpatrywać, ale nie zobaczycie. Serce tego ludu stało się bowiem gnuśne. Ich uszy dotknęła głuchota, a oczy ślepota, bo nie chcą widzieć ani słyszeć, i nie chcą rozumieć ani się nawrócić, żebym ich uzdrowił. Lecz szczęśliwe wasze oczy, że widzą i uszy, że słyszą. Zapewniam was bowiem, wielu proroków i sprawiedliwych pragnęło zobaczyć to, co wy widzicie, a nie zobaczyli, i usłyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli. Posłuchajcie zatem objaśnienia przypowieści o siewce, do tego, który słucha nauki o królestwie, a nie rozumie, przychodzi zły i wyrywa to, co zostało zasiane w jego sercu. Taki człowiek przypomina ziarno zasiane koło drogi, a do ziarna zasianego na gruncie kamienistym podobny jest ten, kto słucha słowa i przyjmuje je natychmiast z radością, ale nie ma w sobie korzenia i jest niestały. Dlatego, gdy przychodzą trudności lub prześladowanie z powodu słowa, Zaraz się załamuje do ziarna zasianego między cierniami podobny jest ten, kto słucha słowa, ale codzienne troski i powaby bogactwa zagłuszają w nim słowo i nie wydaje ono owocu. Wreszcie do ziarna zasianego na glebie urodzajnej, podobny jest ten, kto słucha nauki i ją rozumie. Dlatego przynosi plon. Jeden stokrotny, drugi sześćdziesięciokrotny a trzeci trzydziestokrotny. Opowiedział im też inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do człowieka, który zasiał na swoim polu dobre ziarno. Gdy ludzie spali, przyszedł nieprzyjaciel, nasiał chwastu pomiędzy pszenicą i odszedł. Kiedy zboże wyrosło i wypuściło kłosy, wówczas ukazał się także chwast. Wtedy słudzy poszli do właściciela i zapytali: Panie, przecież dobre ziarno zasiałeś na polu, skąd więc wziął się chwast? On odpowiedział: „To dzieło nieprzyjaciela. Wtedy słudzy rzekli: „Czy chcesz, żebyśmy poszli i powyrywali go? On odparł: „Nie, gdyż w czasie zbierania chwastu moglibyście wyrwać z nim także pszenicę. Pozwólcie im rosnąć razem, aż do żniw. A w czasie żniw powiem z żniwarzą Zbierzcie najpierw chwast, zwiążcie go w snopy i spalcie. Pszenicę natomiast zanieście do mego spichlerza. Opowiedział też inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do ziarna gorczycy, które pewien człowiek zasiał na polu. Jest ono wprawdzie najmniejsze ze wszystkich nasion, ale gdy wyrośnie, Przewyższa inne krzewy, staje się drzewem, a ptaki przylatują i zakładają gniazda wśród jego gałęzi. Opowiedział im jeszcze inną przypowieść: Królestwo Boże podobne jest do zakwasu, który pewna kobieta wzięła i wymieszała z trzema miarami mąki, a wszystko się zakwasiło. Wszystko to mówił Jezus do tłumu w przypowieściach, a bez przypowieści nic im nie mówił. Tak wypełniło się słowo przekazane przez proroka. Będę mówić w przypowieściach, będę ogłaszał rzeczy zakryte od początku świata. Potem opuścił tłumy i wszedł do domu. Uczniowie odeszli od niego i prosili, objaśnij nam przypowieść o chwaście na roli. On więc powiedział, siewca dobrego nasienia jest syn człowieczy, a rolą jest świat. Dobrym ziarnem są synowie królestwa, a chwastem synowie złego. Nieprzyjacielem jest diabeł, a żniwem koniec świata. Żniwiarzami zaś są aniołowie. Podobnie jak zbiera się chwast, żeby spalić Go w ogniu, tak też będzie przy końcu świata. Syn człowieczy wyśle aniołów, a oni usuną z Niego królestwa wszystkie przyczyny upadku oraz tych, którzy postępują niegodziwie. I wrzucą ich do rozpalonego pieca. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Sprawiedliwi natomiast zajaśnieją, jak słońce w królestwie swego ojca. Kto ma uszy, niech słucha. Królestwo Niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w polu. Znalazł go pewien człowiek, ukrył go z powrotem i bardzo uradowany odszedł. Sprzedał wszystko, co posiadał, i kupił to pola. Królestwo niebieskie podobne jest także do kupca, który poszukiwał pięknych pereł. Gdy znalazł jedną niezwykle cenną, sprzedał wszystko, co posiadał i kupił ją. Królestwo niebieskie podobne jest również do sieci zarzuconej w morze, która zgarnia różnego rodzaju ryby. Kiedy jest pełna, wyciąga się ją na brzeg, dobre ryby wybiera się do naczyń, a złe wyrzuca. Podobnie będzie przy końcu świata: zjawią się aniołowie, oddzielą złych od sprawiedliwych i wrzucą ich do rozpalonego pieca. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Zrozumieliście to wszystko? Odpowiedzieli mu: Tak. Wtedy im powiedział: Właśnie dlatego każdy nauczyciel pisma, gdy staje się uczniem Królestwa Bożego, podobny jest do gospodarza domu który ze swego skarbca wyjmuje to, co nowe i stare. Gdy Jezus skończył nauczać w przypowieściach, odszedł stamtąd. Przyszedł do swego miasta rodzinnego i nauczał w synagodze. Zdziwieni mieszkańcy pytali, skąd u Niego taka niezwykła mądrość i cuda? Jest przecież synem cieśli. Czyż Jego matka nie ma na imię Maryja, a Jego bracia Jakub, Józef, Szymon i Juda? Także jego siostry mieszkają wśród nas. Skąd więc ma to wszystko? I powątpiwali w Niego. A Jezus powiedział do nich: Tylko w Ojczyźnie i w swoim domu prorok może być tak lekceważony. Nie uczynił tam wielu cudów, gdyż Mu nie wierzyli.